Bardzo często, gdy rozmawiam z ludźmi, ja rozmawiam naprawdę bardzo dużo i tych spotkań i rozmów jest tak dużo w moim życiu, słyszę, że nie mam siły, nie mogę znaleźć w sobie siły, nie wiem, co się może stać, co ja może jakieś suplementy będę brała, żeby, żeby mieć siłę. Siła nie bierze się tak naprawdę tylko z suplementów, ona bierze się ze sposobu myślenia. Kiedy człowiek y, bardzo dużo zamartwia się, kiedy takich dużo negatywizmów hoduje w sobie, to ja lubię tak mówić, że mózg się przegrzewa, tak? Że wtedy dost-, mózg dostaje taki sygnał w głowie, że jakbyś orał pole i jesteś zmęczony. Nie masz czasu na nic, a zatrzymywanie się, bycie uważnym i wdzięcznym daje taki odpoczynek, daje taki relaks, relaks, wysyła te właściwe hormony, powoduje, że organizm inaczej funkcjonuje. Tylko musisz przejść z tego trybu, w którym żyjesz, do trybu, w którym chcesz być wdzięczny. Do trybu, w którym zatrzymujesz się i widzisz piękności świata w różnych elementach. I to zmienia bardzo dużo. Więc nie patrz za okno i nie myśl, o, jest pochmurnie, to będzie ciężki dzień, e, ciśnienie będę miała takie czy inne, ale myśl sobie o tym, że dzisiaj jest dobry dzień, żeby zrobić takie czy takie rzeczy, albo dzisiejsza pogoda jest dobra, żeby zrobić takie czy inne rzeczy. Więc wdzięczność rzeczywiście mm, odblokowuje nasz mózg od ciągłego trybu pracy, przepracowania, zmęczenia. Wdzięczność też ma takie zadanie w nas, że ona daje nam taki, wiecie, jak w automatycznej skrzyni biegów, taki luźny bieg, w którym silnik odpoczywa i to powoduje, że to następuje ten czas regeneracji i my znajdujemy siły do tego, żeby następne zadania podjąć, żeby następne rzeczy podjąć i nawet jeżeli nam się wydaje momentami, że chyba już tego nie dźwignę, okazuje się, że jesteś w stanie znaleźć nowe siły w sobie, żeby dźwignąć kolejne rzeczy. To takie marudzenie w środku i ten brak wdzięczności osłabia twoje stopy, osłabia twoje dłonie, osłabia twoją głowę, osłabia twoje serce i powoduje, powoduje, że nie masz siły po to, żeby kochać świat. Nie masz siły po to, żeby żyć w tym świecie. O, i tak jest.